To, to mi, ty, ale teraz wam powiem, teraz wam powiem, jak Boga, jak Boga kocham, prawdziwą historię, znaczy y, y, historię moją, która się wydarzyła w hotelu, ale y, oczywiście y, uważam, że to był psikus z któregoś z chłopaków z zespołu. Byliśmy w hotelu, e, w którym chłopaki powiedzieli, że straszy. I ja mówię, co wy mi tu pierdolicie za głupoty? Jechaliśmy gdzieś tam po jakimś meczu z lotniska, jechaliśmy i na halę i e, jechaliśmy na halę i goście powiedzieli nam, nie pamiętam, co to był za jakiś, Boże, Marriott, nie Marriott, Hilton, jakiś zwykły ten hotel, nie był jakiś nie wiadomo jaki. I powiedzieli, że była taka, była taka e, historia i potem mi linka wysłali do tej historii, e, że faktycznie była, żeby mi ją uświadomić. E, To była historia, że właściciel hotelu przetrzymywał jakąś młodą dziewczynę w jednym z pokoi penthouse'ów w hotelu, e, bo miał romans, z, miał romans i po jakimś tam czasie ta dziewczyna już nie dawała rady i, pope- i teraz nie wiem, czy popełniła samobójstwo, czy wyskoczyła z okna, czy on ją tam, coś się z nią stało, to już naprawdę nie mam zielonego pojęcia, ale mówiło się, że ta, że, że ta dziewczyna nawiedza ludzi mieszkających w tym hotelu, nie? Że chodzi po pokojach, że często słychać po prostu jej jakieś tam hałasy. No i e, oczywiście jestem na sto procent przekonany, że któryś sobie za przeproszeniem ze mnie wała robił e, i miałem akcję, że na wieczór siedziałem w pokoju e, i mi ktoś zapukał do drzwi. E, I otwierając pokój, w- wiesz, patrzyłem przez lipko, nikogo nie mam, otwieram pokój, mówię, chcesz sobie jaja robi i nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji, żeby ktoś pukając w ten pokój potrafił tak szybko i w lewo, i w prawo spierdolić chod- e, poko- tym, e, tu, tym jako korytarzem, żeby się schować za rogiem, a to było tak szybkie moje podejście do drzwi, dwie trzy sekundy, że nie ma opcji, żeby się też drzwi zamknęły, a jakby się zamknęły szybko i trzasnęły, to bym to usłyszał. Ktoś zapukał i nie widziałem kto i nigdy nikogo nie znalazłem. I stary, to jest historia, i to jest jak była, kocham historia e, z O K C, która zawsze mi się kojarzy, oczywiście, ale e, to było, to była, to była totalna beka. Ja oczywiście potem następnego dnia w zespole mówię, okej, który tutaj, mówię, w kule ze mną leciał, przyznawać się po kolei do, do Johna, do Bradley'a, wiesz, no, stary, ja, my jesteśmy pięć pięter nad tobą w penthouse'ach, co ty w ogóle gadasz, nie? Ja mówię, panowie, który ze mnie jaja robił, nie? I do tej pory nie znalazłem tego, tego, tego ogryzka, który próbował mnie, wiesz, w kule zrobić, ale e, prócz tego, że Oklahoma ma zajebistą drużynę i faktycznie jest, jest przyszłością N B A, to mają hotele, które straszą, stary.